Państwo wiecie, że jest temat budowy kanalizacji w Wilkowicach uzależniony od wykupu drogi. Na dzisiaj już wiemy niestety, że ta inwestycja w tym roku nie będzie mogła mieć miejsca. Wiem, że Państwo też rozmawiali z Panem Prezesem, ja takie rozmowy też przeprowadziłem. No powiem tak krótko. Gdyby sesja odbyła się w sierpniu, zdążylibyśmy. Teraz już niestety nie zdążymy i w tym momencie no jest to przykre, ale fakt taki ma miejsce. Mimo wszystko, mimo tej sytuacji, ja bym jednak prosił, żeby kwota, która jest przeznaczona na wykup tej drogi pod inwestycje, jednak była głosowana, czyli wszystkie poprawki były głosowane oddzielnie ze względu na tę, chociażby na tę kwotę. Bo to, że inwestycja ma szansę być przeprowadzona w marcu przyszłego roku, to nie znaczy, że nie będziemy mieć za chwilę kłopotów z wykupem, kolejnych kłopotów z wykupem tej działki. Więc jeśli byłaby taka możliwość głosowania oddzielnie, nie wiem, oczywiście ta decyzja należy do Państwa radnych. To jest tylko taka prośba, żeby jeszcze raz nad tym tematem się pochylić, żeby nam naprawdę nie uciekła ta sprawa. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, zapraszamy do Wilkowic, bo to jest na razie ta miejscowość, która najprężniej się rozwija. Mieszkańców Leszna i nie tylko, do tego, żeby się budowali u nas. Zapraszamy ich, tak przyciągamy, a pozwalamy na podział działek, a potem nie stwarzamy im warunków do zamieszkania. No to coś tu jest nie tak. Jeszcze raz powtarzam, że te wszystkie wprowadzane przeze mnie propozycje były dokładnie przemyślane, przedyskutowane i policzone. Dziękuję.
Dziękuję. Ktoś z Państwa radnych jeszcze chce do projektu. Proszę Państwa, jestem zmuszony jeszcze raz poddać pod głosowanie. Kto jest za wprowadzeniem zmian do projektu w sprawie uchwały budżetowej gminy Lipno albo poprawkami zgłaszanymi przez Komisję Budżetową? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję i w tym momencie jeszcze 7 głosów, przepraszam najmocniej. Kto jest przeciw? 5 głosów, dziękuję. Kto się wstrzymał? 1 głos.